Dziękujemy panu Mieczysławowi Boguckiemu. Drodzy Państwo, y, mamy gości y, z Marek, y, mamy gości ze Stowarzyszenia Eksploratorzy kropka p l. Prosiłbym y, pana Roberta Wyrostkiewicza, prezesa, oraz pana Łukasza Boguckiego o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam Państwa. Teraz będzie część taka bardziej troszeczkę dynamiczna, bo już statykę mamy za sobą, to były bardzo ciekawe przemówienia, ale chcieliśmy troszeczkę Państwu pokazać takich żywych eksponatów, zabytków związanych z żołnierzami wyklętymi. To jest umundurowanie, które jest tutaj i tam, i, i broń, i amunicja, i przedmioty osobiste związane z żołnierzami wyklętymi. O tych przedmiotach opowiedzą koledzy Łukasz Bogucki i Paweł Gędek z Mazowieckiego Stowarzyszenia Historycznego i z Muzeum Techniki Wojskowej i Cywilnej w Markach. Zachęcam Państwa, żeby Państwo wytrwali do samego końca, dlatego że po pierwsze prezentacja nie będzie długa, a po drugie mamy dla Państwa prezent, to znaczy każdy, każda osoba tutaj obecna dostanie od nas coś, co należało do żołnierzy, do żołnierzy również wyklętych. Nie do końca możemy powiedzieć, czy zawsze to byli żołnierze wyklęci. Czasami mogli to być żołnierze niemieccy, czasami sowieccy. To był przedmiot, który był używany przez nich wszystkich, ale jest to przedmiot oryginalny z czasów drugiej wojny światowej. Każdy z Państwa taki jeden przedmiot dostanie. Nie będę zdradzał, co to jest, ale dlatego zapraszam serdecznie, żeby do końca wytrwać. Prezentacja za chwilę. Oddaję głos panu Boguckiemu.
Witam Państwa bardzo serdecznie razem z panem dyrektorem, prezesem stowarzyszenia. Zajmujemy się również rekonstrukcjami historycznymi. Ja jestem członkiem pierwszego pułku szwoleżerów Józefa Piłsudskiego, także jeździmy konno, ale marszałka Józefa Piłsudskiego, podpowiada mi tutaj pan. Co do zgodności nazwy, proszę Państwa, ja tylko może też, żeby nie przedłużać, chcieliby Państwo wszyscy obejrzeć eksponaty pana Pawła Gędka, który jest tutaj ekspertem w tym zakresie. Może już go tutaj zaproszę, powiem tylko, że ja dzisiaj służę jako eksponat tutaj <laughs> dla wszystkich Państwa. Jestem w mundurze ułańskim, wzór trzydzieści sześć, proszę Państwa, troszeczkę pomieszany. Dlaczego? Rogatywka jest polowa. Akurat szwoleżerowie, którzy też walczyli w Sandomierskim podczas wojny, później przenosili się do tych oddziałów, które formowali cichociemni, nie tylko żołnierze wyklęci, jakby w całokształcie. No wiadomo, ubierali się w to, co mieli. I ja raczej tutaj reprezentuję wygląd takiego Członka oddziału, który przebywał w lesie. Dlaczego? Mundur garnizonowy, kurtka, tak? Spodnie natomiast są, spodnie są sukienne, spodnie używane od trzydziestego szóstego roku w oddziałach konnych. Ułani stosowali, stosowali tego typu wzmocnienia, prawda? Buty oficerki, no nie, każde, nie każdego było na takie buty stać, e, aczkolwiek niektórzy zwykli żołnierze też z oddziału e, takie buty nosili. Oprócz tego co? Sprzęt zdobyty przede wszystkim na Niemcach, na Rosjanach, e, wszelkiego, wszelkiego rodzaju panterki, e, używano kurtek często stosowanych przez es es-manów, dlatego że dotychczas jest to po prostu najlepszy uniwersalny kamuflaż. Niektórzy przynajmniej tak fachowcy twierdzą, no najlepiej się w lesie jakby, yy, najlepiej w nim zaginąć. Także oddaję tutaj panu Pawłowi mikrofon i prosimy o prezentację broni.
Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Paweł Gędek, jestem z Mareckiego Muzeum Techniki Wojskowej i Cywilnej. Przywieźliśmy ze sobą, tutaj jest ze mną założyciel, mój tata Krzysztof. Przywieźliśmy ze sobą część uzbrojenia, które posiadamy w swoich zbiorach. Uzbrojenia i wyposażenia. Może właśnie zacznę od nakryć głowy. Są to nakrycia głowy żołnierzy polskich, jest to hełm francuski, ale już z orłem polskim wzoru dziewiętnaście. Taka dosyć naciągana kopia, gdyż we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nie używano tego rodzaju hełmów z, z orzełkiem, no ale ktoś tak zrobił, więc jest. Jest to tutaj hełm wzoru tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden, tak zwana salamandra, hełm polski, z takim dość charakterystycznym maskowaniem. Maskowanie miało, była pomieszana, to nie są efekty korozji, jest to pomieszana farba khaki z korkiem, z korkiem takim jak są tablice korkowe. Miało to za zadanie zmniejszyć odbijalność światła, tak jak widać na tym hełmie na przykład światło się odbija, na tym to światło się załamuje, co w terenie pozwalało się bardziej kamuflować. Tu jest ten sam hełm, tylko że pozbawiony już tej farby. Następnie tu mamy hełm radziecki, hełm wzoru trzydzieści sześć. Był to hełm używany w czasie właśnie kampanii wrześniowej przez żołnierzy radzieckich. Następnie tutaj hełm to akurat jest polski, polski hełm przedwojenny strażacki, ale są zdjęcia archiwalne żołnierzy polskich walczących w Powstaniu Warszawskim, którzy posiadają te nakrycia, nakrycia głowy.
I tutaj mamy przykład niemieckiego hełmu przemalowanego przez powstańca. Hełm został znaleziony na Targówku, warszawskim Targówku. Został trochę poprawiony, ale polakierowany, polakierowany lakierem, ale samo malowanie jest oryginalne, jak najbardziej właśnie wytwór powstańca warszawskiego. Tutaj mamy dwa przykłady hełmów niemieckich. Jeden jest w stanie, jak widać, prosto z, prosto z ziemi, w stanie agonalnym, tak jak tutaj pan podpowiada. I hełm już, który został poddany jakiejś tam konserwacji, zabiegom konserwacyjnym właśnie. No może akurat z takiego nie uda się zrobić takiego, ale mniej, mniej więcej na tym polega konserwacja tego typu zabytków. Tutaj mamy broń, broń używaną przez, znaczy produkcji radzieckiej, pistolety maszynowe Pepesza wzoru czterdzieści czterdzieści jeden z magazynkiem bębnowym, który był dosyć, dosyć zawodnym magazynkiem, zacinał się. Później skonstruowano inną jego wersję, magazynek łukowy, który był troszkę sprawniejszy. Następnie jeszcze, zostając przy broni radzieckiej, pistolet maszynowy P P S wzoru tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. Zarówno P P S, jak i P P S-y były używane jeszcze w Wojsku Polskim do późnych lat siedemdziesiątych. Jeszcze były w uzbrojeniu, na magazynach wojskowych jeszcze leżą w pełni sprawne i co roku są y, przeglądane, smarowane, także są dalej y, w wartości bojowej. Jeden z popularniejszych pistoletów maszynowych drugiej wojny światowej, M P czterdzieści. No stan jego jest jaki jest, ale jest to oryginalny relikt. Pochodzi z, z, ze znaleziska, z, ze znaleziska broni zrzutowej, zrzutowej, zrzutowiska żołnierzy, żołnierzy, żołnierzy właśnie partyzantów. To jest po, po partyzancki był zakop, był odnaleziony w dwa tysiące czwartym roku. Między innymi ta sztuka broni, tamten widoczny karabin maszynowy M G i, i tutaj ten widoczny Mauser pochodził z jednego zakopu. Jest to, jest to zakop z okolic, okolic Marek. Tutaj Sten, węgierski pistolet maszynowy. Chałupnicza konstrukcja, ten jest akurat repliką, to nie jest oryginalny, oryginalny pistolet, to jest wykonane do rekonstrukcji historycznej, ale mniej więcej one tak, tak były właśnie wyglądały, tak były spawane, z czego tylko było można.
Polacy w Powstaniu Warszawskim również produkowali swoje wersje tego karabinka. Tutaj karabin Mosin, wzór tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery z nakładanym bagnetem. Bagnet był przytwierdzony do niego na stałe. Była to e, późniejsza wersja modyfikowana karabinu Mosin wzór tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Różnił się on tylko właśnie e, założonym bagnetem. Ich trochę młodszy brat Mosin wzór tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden, modernizacja w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Modernizacja nie, nie była e, niczym szczególnym, się one nie różnią poza komorą, komorą nabojową. Tam w tych pierwszych wzorach była sześciokątna, tutaj już jest owalna. No i popularniejszy karabin drugiej wojny światowej, uznawany za najpopularniejszy karabin drugiej wojny światowej, Mauser K dziewięćdziesiąt osiem, używany przez żołnierzy wszystkich armii świata, produkowany przez, nawet przez nasze zakłady przedwojenne, a także takich państw jak Argentyna, Czesi, Słowacja, Czechosłowacja ówczesna, produkowali ten sam karabin na, na wzorze właśnie niemieckim. Tutaj mamy karabin maszynowy Diegtiariewa, rosyjski karabin dosyć dobrej konstrukcji, z tym, że miał jedną wadę, wadą to był magazynek, który też się potrafił bardzo często zacinać. Tutaj mamy przykład niemieckiego karabinu maszynowego M G czterdzieści dwa. Była to późniejsza wersja właśnie tamtego karabinu, o którym się już wspominałem. Uproszczona, mniej, mniej zawodna, bardzo szybkostrzelna, około tysiąc dwieście, tysiąc dwieście strzałów na minutę. Tamten karabin miał osiemset strzałów na minutę można było oddać. Tutaj w gablocie, jak już później Państwo mogli podglądać, mamy broń, broń krótką, rakietnicę, zarówno rosyjskie, jak i niemieckie, granaty, granat przeciwczołgowy, granat rosyjski F jeden, a także rogatywkę polową wzoru czterdzieści trzy, oryginalną, zachowaną, pozyskaną z, z szopy. Wisiała sobie na gwoździu przez kilkadziesiąt lat. I to, i, aha, jeszcze tutaj jest Ciężki karabin maszynowy M G zero osiem, jest to produkcja z tysiąc dziewięćset szesnastego roku, bo dokładnie ten model jest z tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Brakuje mu podstawy. Jest to sam karabin, niestety z takiego karabinu nie można było oddać strzału, potrzebna do niego była podstawa. I jeszcze przywieźliśmy ze sobą moździerz niemiecki osiemdziesiąt milimetrów. Tutaj w skrzynce można zobaczyć dwa pociski do tego, do tego moździerza. I to chyba by było tyle.
Proszę Państwa, kończąc naszą wypowiedź, tylko, no cóż, mogę zachęcić do penetrowania stodół, szop, innych rzeczy. Widzą Państwo później tutaj podejdziecie sobie, zobaczycie tą rogatywkę, w jakim pięknym stanie się zachowała. Natomiast jeszcze tutaj wczoraj z kolegą rozmawiałem, który tą rogatywkę przyniósł. Jeszcze jest ten właśnie mundur Ludowego Wojska Polskiego z lat pięćdziesiątych, czyli proszę Państwa, w takich właśnie mundurach żołnierze no niestety walczyli z tymi właśnie yy, osobami, które stawiały opór do samego końca, czyli żołnierzami wyklętymi i, i cichociemnymi również.
Proszę Państwa, więc przed przerwą, bo teraz będzie przerwa, zdaje się. Ja się nie będę więc Państwem przyciskał, żeby nie, zwłaszcza że zgasło światło i by to dziwnie wyglądało, ale tutaj byłoby w ala, tak jest, tutaj pan Bogucki podpowiada, że byłoby to na sposób cichociemnych. Mam ze sobą tutaj różnego rodzaju amunicję, właściwie są to wystrzelone, więc już legalne, proszę się nie obawiać, nie podpadające pod ustawę o broni i amunicji, pociski. Bardzo często są to pociski mauzerowskie właśnie, czyli z tego najpopularniejszego karabinu, produkcji niemieckiej, polskiej, także produkcji tutaj naszego rembertowskiego pocisku, firmy Pocisk oraz sowieckiej. Pociski, z których strzelali również żołnierze wyklęci, ponieważ korzystali oni, jak tutaj poprzednicy powiedzieli, z każdej dostępnej broni, więc są to oryginały już wystrzelone w czasie drugiej wojny światowej. Każdy z Państwa może taki, taką łuskę od nas otrzymać. Będziemy tutaj stali przy, przy karabinach, można się tymi łuskami częstować. I przekazuję głos panu Darkowi. Dziękujemy serdecznie za uwagę.
Techniczne. Akurat mamy przerwę, więc w tym czasie idealnie lampy się nagrzeją i znów będziemy mieli światło. Taki element, który też bywa ciekawym elementem podczas takich konferencji. Drodzy Państwo, dwadzieścia minut przerwy w tej chwili. Zapraszam, zapraszam na kawę, herbatę. Piętro niżej, Izba Pamięci Rodziny Grabskich. Zapraszamy serdecznie do tejże izby. Tam pani Pachnik wszystko opowie, wszystko wie.